Siemanko widzowie, to ja, Przemek S. A dzisiaj wam pokażę, jak zrobić zapisywanie w Obby Creator. Więc na początek musimy wziąć konwejtor albo przenośnik. Musimy z niego zrobić ściany. Ustawiamy go tak. Ustawiamy mu prędkość na stówę. Jak nas będzie odpychał, znaczy, że działa. Jak widzicie, odpycha nas, więc działa. Teraz kopiujmy go i obróćmy. Jak dalej będzie nas odpychało, właśnie tak działa. Teraz zróbmy podłogę. Trzeba będzie zrobić podłogę i dach, żeby nasza kula, którą, kula, która tutaj będzie, będzie się odbijać, nie wypadła. Bo wtedy nie będzie działać. Więc teraz trzeba dodać odznakę, która ma się pojawić. Nie musicie odznaki, ale ja robię odznakę. No dobra. Więc zrobiliśmy odznakę, musimy zrobić tą rzecz niewidzialną i przezroczystą. Jest przezroczysta, więc jest ok. Teraz musimy postawić poruszających się części kulę do popychania. Upewnijcie się, że kula nie dotyka żadnych z ścian, które odpychają. Nie dotyka, więc jest dobrze. Teraz postawcie przycisk i zróbcie, że nikt nie będzie mógł przez niego przechodzić. Ustawcie czas na zero, czyli na nieskończony. Ustawcie, żeby gracz nie mógł aktywować, ale bloka, blok, który można popychać, tak. I ustawcie, co on ma aktywować. I oczywiście, żeby się aktywował to, że się pojawia. Mamy ustawić, żeby pojawiała się nam odznaka. Teraz weźmy przycisk. Teraz ustawmy już mu tutaj podstawowe rzeczy. zero. Teraz to, co będzie aktywować nam mechanizm, czyli taki spadek.
Ustawcie, żeby ten spadek był przezroczysty i nie można było przez niego zderzać. Teraz ustawcie, żeby przycisk aktywował właśnie, żeby pojawiał się ten spadek. Teraz czas budować nasze ściany. Ściany zróbcie, żeby były trochę odsunięte, żeby piłka miała miejsce do odbijania się w tej i we w. Dobra. Efekt końcowy powinien być taki. Czas sprawdzić, czy działa. Jak widzicie, działa, ale to jeszcze nie wszystko. Trzeba zobaczyć, czy się zapisze po wyjściu. Jak widzicie, zapisało się. Więc ja się z wami żegnam. To na tyle. Odcinki będą się pojawiać tygodniowo albo co dwa tygodnie. Więc dziękuję za oglądanie, za to, że dalej zdobywałem subskrypcje. Były komentarze, jedne hejterskie, jedne miłe. Za to, że czekaliście rok. Dziękuję za waszą wyrozumiałość. Pa, pa!